Koparka, pierwotnie znana jako Kopacz, jest żółtą koparką i niewypowiedzianym liderem maszyn Boba. Była pierwszą maszyną nabytą przez Boba. Została wybrana przez Boba, bo podążała za nim, aby przyciągnąć jego uwagę. Okazuje się, że jest szybsza niż traktor, jak pokazano w jednym z odcinków. Kiedy zostali wyzwani na wyścig, po kłótni między koparką a traktorem. Jest to duża i potężna metalowa bestia o dobrym sercu. Kiedy Bob i Marta są nieobecni, zostawiają jej odpowiedzialność za całą pracę. Jest również świetna w rozwiązywaniu problemów i zawsze chętna, by pomóc każdemu w potrzebie. Jest żółty z czarnymi wspornikami kabiny i pomarańczowo-żółtą lampką ostrzegawczą w górnej części kabiny, którą włącza tylko w kilku przypadkach. Ma szarą rurę wydechową wychodzącą z jego perspektywy po lewej stronie maski. Ma duże, wytrzymałe czarne opony z tyłu i nieco mniejsze z przodu. W odcinku pilotażowym koparka miała reflektor na dachu kabiny z oczami skierowanymi na przednią szybę. Bardziej ogólne usta, rurę wydechową pośrodku maski, dwa czerwone światła na tylnych błotnikach i namalowany numer 1. Koparka była pierwszą postacią maszyny zaprojektowaną przez Keta Chapmana, dyrektora Chapman Entertainment i oryginalnego twórcę serii. Jest również jedną z niewielu postaci, które bardzo przypominają prawdziwy typ maszyny. W 2000 roku został wydany jako przejażdżka dla dzieci na monety przez Jolly Roger Amusement i przedstawia Boba wspinającego się po jego lewej i Pilcharda w jego wiadrze. Co ciekawe, koparka jest mężczyzną we wszystkich dubbingach z wyjątkiem polskiego i szwedzkiego, w którym jest kobietą. Jest uczulona na siano, trawę i kwiaty, ponieważ ma katar sienny. To czyni ją pierwszą maszyną, która ma alergię. A ty o jakiej postaci z Boba Budowniczego chciałbyś kolejny odcinek? Koniecznie daj znać w komentarzu. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści koparka.